Kurde. Dobrze jest z tym mikrofonem? Kurna, jak się okaże, że mnie nie będzie słychać, to ja nie wiem.
I mean, I really think you should. Yeah.
Cześć, to ja, a to moja kamerka, a raczej wy. Patrzę tutaj, bo tu jest mój pod-, podgląd do kamerki mojej. To jest ogólnie mój pierwszy odcinek taki, w takiej, w takiej formie, więc yy, nie wiem co gadać, stresuję się, ale walić to. Więc tak, yy, najpierw powiem, dlaczego powstał ten film. Yy, bo chcę, żebyście po prostu wbili na moje social media i ogólnie żebyście wiedzieli, że jestem też gdzieś indziej niż tylko yy, na YouTubie. Czyli tak, Instagram, przeważnie każde info daję najpierw tam i czasem wrzucam jakieś foty. Twitch, ci co mnie znają, wiedzą, że lubię streamować, dlatego fajnie jakbyście wpadli. Yy, TikTok to na przyszłość, bo aktualnie, yy, aktualnie nie ogarniam tej apki. Yy, swoją drogą yy, mam też Discorda, znaczy ogólnie serwer na Discordzie. Nazywa się Nowy Świat i na tę chwilę jest nieaktywny, ale jakby ktoś chciał yy, z moich widzów go yy, odświeżyć, w sensie uratować, rozruszać, to zapraszam. Zapraszam, wbijajcie yy, i się bawcie. <laughs> Nie wiem, trochę głupio to ten, trochę tak, tak dobra, nieważne. Yy, więc tak, wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Dobra, ale po co w ogóle powstał ten film i dlaczego ma taki tytuł? Yy, tak. Spokojnie, szykuję coś mocnego, a jak wrócę, to wrócę z podwójną siłą, więc czekajcie, yy, nie martwcie się. Yy, teraz mam taką dość dłuższą przerwę, może to być nawet miesiąc, może to być pół miesiąca, kto wie. Ale jak będzie, jak będę, to, to dam znać, właśnie na, albo na social mediach, albo od razu na kanale, albo na Twitchu, albo na serwerze na Discordzie, jak ktoś będzie, to, to zapraszam. Więc wbijajcie na te wszystkie linki, obczajajcie i, i pozdrawiam wszystkich, którzy mnie y, o-, oglądają na Lego i pozdrawiam też widzów z Twitcha i pozdrawiam też hejterów z Nightcore'a. Także no, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć. Tak jak to robią ci pseudo-youtuberzy, co się żegnają do kamery. Siema. A, i sorry za jakość kamerki, ale y, nie stać mnie na, na jakąś Full H D, także, także niestety. No. Ale jak coś możecie wbijać na Twitcha i wysyłać mi pieniądze. Siema!